Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest dziedzina funkcji jednej zmiennej. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie. Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania i ewentualnie tablice matematyczne, ogólnie jakąś kartkę, gdzie macie narysowane funkcje logarytm, sinus i arcus cosinus. No i rozpoczynamy. Mamy określić dziedzinę funkcji w podpunkcie A oraz B. I jak to zrobić? Rozpoczniemy od podpunktu A. I tutaj, moi drodzy, tak, mamy funkcję f od x, która składa się z pierwiastka, pod którym mamy minus logarytm sinusa x. Jak wyznaczyć dziedzinę? Wiemy, że dziedzina to są takie x, które jak wstawię do mojej funkcji, to mi jej nie zepsują. Czyli na przykład zajmiemy się na początek pierwiastkiem. Pierwiastek kwadratowy, mamy tutaj pierwiastek kwadratowy, to jest taki pierwiastek, który musi mieć dodatnie lub równe 0 argumenty, czyli nasz logarytm, a inaczej minus logarytm sinus x musi być większy lub równy 0. Dodatkowo, czyli sobie piszemy i, jeżeli chodzi o logarytm, to logarytm z kolei musi mieć dodatni argument, czyli nasz sinus x musi być większy od 0. I teraz tak, na początku rozwiążemy pierwszą nierówność. Pomnożymy sobie przez minus 1, czyli zmieni nam się znak nierówności na przeciwny. I teraz tak, żeby rozwiązać taką nierówność, zamienię 0 na logarytm o podstawie 10, czyli takiej samej, jakiej jest logarytm po lewej stronie. Czyli mamy logarytm sinus x mniejszy równy od logarytmu z jedynki. Tak to wygląda. I w momencie, kiedy już doszłam do takiego momentu, mogę sobie wirtualnie skreślić logarytmy i zapisać, że sinus x jest mniejszy równy 1. I teraz muszę znaleźć rozwiązania tej nierówności. Co my wiemy o sinusie? Wiemy, że jego zbiór wartości jest pomiędzy minus 1 i 1, oczywiście z minus jedynką i jedynką. Czyli dla jakich xów sinus x będzie mniejszy równy 1? Dla wszystkich. Czyli tu x należy do zbioru liczb rzeczywistych. To jest rozwiązanie pierwszej nierówności. A co z drugą? Tu musicie przyjrzeć się wykresowi sinusa, który wszystko Wam powie. No i cóż, kiedy jest sinus dodatni? Wiemy, że jest to funkcja okresowa, czyli to okresowo będą się takie górki powtarzać nad osią x. I teraz musimy wyznaczyć tutaj przedział. I nasz przedział, czyli x należy, one są obustronnie otwarte, to będzie, wybierzemy sobie tą pierwszą górkę od 0 do pi, czyli to będzie od 0 plus 2k pi do pi plus 2kpi, gdzie k należy do zbioru liczb całkowitych. I teraz, jeżeli weźmiemy część wspólną tego zbioru i tego zbioru, to będzie dziedziną naszej funkcji, czyli df, ten zbiór, bo jeżeli wezmę część wspólną zbioru liczb rzeczywistych z jakimkolwiek innym przedziałem, to zawsze ten przedział będzie odpowiedzią. Czyli to będzie zbiór, tu już zera nie muszę wpisać, czyli to będzie 2kpi i pi plus 2kpi, wiedząc, że k należy do c, czyli to jest nasza dziedzina funkcji. Nie zapominajcie zapisywać, gdzie to k należy, ponieważ jeżeli byście zapisali, że do zbioru liczb rzeczywistych, to byłoby to trochę błędne, a nawet bardzo błędne, ponieważ ułamkiem, pierwiastkiem być nie może. No i cóż, to jest dziedzina naszej funkcji w podpunkcie A. I co się dzieje teraz w podpunkcie B? W podpunkcie B mamy także pierwiastek, ale prócz pierwiastka pojawia się arcus cosinus. I tej funkcji trzeba się dobrze przyjrzeć, to zrobimy za chwilę. Na początku pierwiastek. Idąc podobnym tokiem myślenia, pierwiastek kwadratowy, czyli argumenty muszą być większe lub równe od zera, czyli 3 minus x musi być większe równe od zera. I jakie tu są założenia dla arcusa cosinusa? Wiemy, że arcus cosinus jest funkcją odwrotną do funkcji cosinus, czyli możemy potraktować ten jego argument jako y dla cosinusa. Jeżeli tak zrobimy, to wiemy, że cosinus jest od minus 1 do 1, czyli ten nasz argument też musi być od minus 1 do 1. Co zapiszemy w formie takiej nierówności, czyli minus 1 mniejsze równe, nasz argument x minus 2 przez 3 mniejsze równe 1. I rozwiązujemy po kolei nierówności. Pierwsza nierówność, wynik to jest x mniejsze równe od 3. Druga, mnożymy najpierw przez 3, czyli to będzie x minus 2 mniejsze równe 3, większe równe minus 3. Przenosimy minus 2, czyli x mniejsze równe od 5, większe równe od minus 1. Rysujemy sobie oś, zaznaczamy oba przedziały, musimy wziąć część wspólną, czyli tak, mamy zaznaczyć minus 1, 3 oraz 5, mniejsze równe 3, czyli tutaj będzie zamalowane i idziemy w tę stronę. I teraz może weźmiemy sobie kolor i od minus 1 do 5, gdzie minus 1 i 5 należą, czyli to będzie w ten sposób. Czyli część wspólna, moi drodzy, to będzie przedział od minus 1, minus 1 do 3 Z trójką. Czyli nasza dziedzina funkcji w podpunkcie b to będzie dosłownie przedział od minus 1 do 3, obustronnie domknięty. Czyli zrobiliśmy oba podpunkty, jak widzicie sporo własności funkcji, dlatego warto mieć albo wykresy, albo konkretnie opisane wzory ogólne, jaki argument logarytmu ma spełniać warunki pierwiastka, arkusa kosinusa. I cóż, to jest koniec zadania. Ja zapraszam Was bardzo serdecznie do innych zadań poświęconych dziedzinie funkcji, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.